Witajcie kochani. <clears throat> Dzisiaj pokażę Wam albumik, który już znacie, ponieważ pokazywałam go we wrześniu, ale były tylko zdjęcia. Pomyślałam sobie, że też zasługuje, żeby mu zrobić filmik. Jak pamiętacie, okładka albumu robiona z recyklingu, foliowana i album jest na kółeczkach. <clears throat> Każda strona inna, z resztek papieru, z najróżniejszych resztek, ale po kolei. Tu wycięte oczywiście tagi z różnych papierów. Też kieszonki. Też resztki. Po prostu już na nic się specjalnie nie nadawały, a można na nich przecież wkleić czy zdjęcie, czy cokolwiek napisać. Tu papier falisty z ozdobnym ćwiekiem i taki. Też resztka, jakaś pozostałość, ale wymyśliłam, że zrobię taką stronę. Są też przykładki foliowe, wzmocnione również kółeczkami. I tu też dwie folie.
Grafika od Janet. Piękne te grafiki są. Uwielbiam je. No i oczywiście zbieranina najróżniejszych papierów i resztek. Tu akurat kartka od jakichś badzików czy od jakichś elementów kreatywnych, której żal było wyrzucić, więc wykorzystałam na stronę. Wykończona kryształkami. Dzisiaj też kolejny pochmurny dzień. To też i jakość tego filmiku straci na tym. I kolejna kartka od elementów kreatywnych, podklejona innym papierem, żeby uzyskała sztywność. Grafika ze stempla. Kieszonka oklejona koronką.
To też wycięte ze stempla jest, naklejone na kosteczkach 3D. Kieszonka, czyli koperta w zasadzie, wzmocniona papierem w środku. Nie może się obyć bez zegarów. W każdej mojej pracy niemal są zegary najróżniejsze. To stemple, to badziki, to z wykrojnika. Oczywiście plecy też folią oklejone spożywczą i wykończone narożnikami. I przody również. Do zobaczenia, do kolejnego albumu. Hej!